<clears throat> Kurde, mnie dusi, chyba zaraz zdechnę. Najprawdopodobniej. Okej. Co? To możemy chyba ruszyć na cmentarzysko, poubijać troszeczkę wrogów. Jeszcze sobie załyczę tylko, bo sucho w gardle mam strasznie. Się już dzisiaj tak nagadałem, że dużo słów mi do wykorzystania nie pozostało chyba. Dobrze. Czyli tak, z czym sobie pójdziemy? Może z krótką włócznią. Krótką... Oj! Coś mnie tutaj zlagowało. Krótka włócznia mocy powinna dać radę, tak uważam i taką mam szczerą nadzieję, że powinna dać radę tutaj na cmentarzysku. <clears throat> No, wszystko jest, cały komplet, więc można atakować. Bierzemy szkieleta na dzień dobry. No i co ten szkielecik nam teraz tutaj zrobi? Czy nam zrobi cokolwiek? No coś tam może zrobić. Czy ja mam bandaże? Dobrze, jakieś tam mam, ale też bez szału. Dobrze, no i jeszcze jeden hit i będzie po zawodach. No co jest? Nie potrafię go trafić. Za to on mnie trafił delikatnie oczywiście. Zbieramy tutaj od kolegi złoto. A miałem jeszcze te puste naczynia gdzieś <clears throat> wyrzucić. No cóż, następnym razem nie lubię mieć śmietnika w plecaku. Drugi szkielecik, zapraszamy. O, i leci co? Zjawa? Ten skubaniec jest dobry, trzeba uważać. Już sobie leczenie ustawię, na wszelki wypadek. No zapraszam, gdzie on jest? Uciekł? Chyba tak. Chyba sobie poszedł. Poniekąd... O nie! Idzie teraz zjawsko. Czy damy radę? Mam nadzieję. No już, kurczę, tutaj jest ciężej. Cięższa walka już ze zjawą. Ale chyba powinno być ok. Kurczę, no. No jeszcze raz. Niestety szkielet mi tutaj bardzo przeszkadza. No nic, muszę uciekać, już się podleczyć. Już niewiele brakowało, ale niestety. Czy leczenie zakończy się powodzeniem? Ile mam zniszczonych bandaży? 8, niewiele. Nie udaje mi się wyleczyć, więc kolejne zniszczone bandaże. <clears throat> Może teraz? Dalej nic. Kurczę, kiepsko. Z 30 HP się nie potrafię uleczyć do końca. Słabo. Słabo to wygląda. Czekamy na werdykt. Teraz się udało. Ile bandaży mi to pochłonęło? No, kilka sztuk. Musiałbym sobie pójść zakupić bandaże. Na razie jeszcze jest troszeczkę. Kurczę, no ten już cień, no już się podleczył. Spróbujemy. Może kolejne starcie przyniesie powodzenie. On już mnie tutaj też ubija. Słabo, słabo. O, teraz to był mocniejszy szlak. Kurczę, ryzykujemy do końca. Dobrze, chyba się uda. Ja też nie mam za dużo HP, ale... No, jeszcze raz go pacnij w łeb. Dobrze, ale kurczę za słabo, jeszcze. Rozzłoszczony. Dobrze, udało się. Zyskałem troszkę sławy i troszkę karmy. Co ten cień miał? Czemu ja nie mogę pozbierać? Złoto 304, niedużo. Naturalnie wybieramy kolejny raz leczenie. Poczekam, aż mi troszeczkę HP podskoczy do 30. I wtedy myślę, że już coś tam powinno się uleczyć z tego poziomu. Dobra, leczymy. <clears throat> I idziemy po kolejnych złoczyńców, oprychów. Jest, udało się. Fajnie, fajnie. Tu był jeszcze szkielecik, ale widzę, że już sobie powrócił na cmentarz. Bierzemy kolejnego, zaznaczamy sobie, zapraszam do tańca. Następnie weźmiemy sobie może długą włócznię tym razem. Ona jest mocniejsza, ale wolniej nią macham z oczywistych przyczyn. Dobrze, szkielecik złota ma 191, ja mam 4000, niedużo. W banku mam oczywiście o wiele więcej. W banku mam ile? Gdzieś z 300 tysięcy złota, więc za to już można sobie... Za taką kwotę można już sobie na coś pozwolić, może nawet na domek, nie pamiętam czy na pewno, ale muszę to sprawdzić, bo chciałbym sobie tu gdzieś postawić jakiś domek, fajnie by było. Tym bardziej, że mam zdolność kowalstwa, co mógłbym też u siebie w domku praktykować. No dalej, no z tym szkieletem się tak męczysz, no.
Nie mogę się doczekać wyprawy do lasu, który znajduje się no kawałek dalej, bo tam już są gryfy, tam już są poważni przeciwnicy, za których też się otrzymuje poważne pieniądze. A tutaj takie ubijanie na cmentarzu to już jest troszkę uwłaczające, można by powiedzieć. O, upiór tam jest nawet. Może upiora sobie weźmiemy? Zaczerpnę sobie łyczek kawki i przemyślę to. To co, zmieniam chyba. Z krótkiej włóczni na długą. No i ona jest magiczna oczywiście. Zwiększyło mi się HP aż do 68. To fajnie, to dobrze. Upiór. Kurczę, niepotrzebnie ten szkielet jeszcze się tutaj pcha. Oj, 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 dostałem. No z upiorem się troszeczkę pobawimy na pewno. Dawaj go. No, dobrze, ale niestety... No niestety, kurczę, albo stety, zobaczymy, walka mieczami. Jestem chory. Kurczę, upiór się uleczył, co za grzmot pieroński. Dobra, musimy się uleczyć, ale jesteśmy zainfekowani. Nie wiem, czy to się uda w tym przypadku. Szczerze wątpię. Zachorowałem przez upiora. Wyleczyłem się, no nie całkowicie, ale sporo HP wzrosło. Upiór, zapraszam. Kurde, znowu mi uderzenie jakiegoś umysłu zrobił. Osłabił mnie strasznie. Kurczę, no musiałbym mu takie trzy potężne szlagi wyprowadzić. Nie jest to takie proste, tym bardziej, że on jeszcze do mnie wali jakimiś czarami swoimi. No tu się troszeczkę pobawimy na pewno. Niepotrzebnie się leczę, no bo wiadomo, że nie uda się z tego poziomu. No dobrze, co z tym upiorem zrobić? A może weźmie... Tylko kurczę, będę miał też mniej HP. Ale może ta krótka włócznia byłaby na niego lepsza? Chyba tak, chyba sobie wymienię ją na krótką. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Leczenie też by się przydało troszeczkę wzmocnić. Wyleczyłem się oczywiście też nie całkowicie, ale wystarczająco w zupełności. Bierzemy krótką włócznię i lecimy na tego gałgana. Chodź tu. I co? Już dostałem na dzień dobry. No słabsze, słabsze te uderzenia. A, ale jednak szybsze. On się leczy. Leczy się na bieżąco i właśnie tu jest główny problem.
I co? Ryzykować? Ach, znowu się uleczył, no by go... 16 HP! Nie mogę umrzeć, to jest wykluczone, bo chyba bym się załamał. Znaczy, o ile nikt by mnie nie... No, 8 HP, fajnie. Mam nadzieję, że nie padnę. Jeśli padnę, to gdzieś, kurczę, na uboczu, żeby mnie nikt mojego ciała nie zobaczył, ale jak widać już mi HP wzrasta, więc chyba nie będzie tak źle. Jak zwykle troszeczkę dramatyzowałem, ale lepiej podramatyzować i zapobiegawczo gdzieś ukryć swoje zwłoki, niż potem płakać, a płakało się niejednokrotnie, jak pamiętam. Chciałbym tego uniknąć. No tak, no błędem podstawowym, który znowu popełniłem, jest to, że nie wziąłem ze sobą żadnych mikstur leczenia. To jest błąd podstawowy, który trzeba wykluczyć. Za każdym razem idę na ubijanie i nie mam mikstur. Bandaże są bardzo ważne. Oczywiście, że tak, aczkolwiek no jak widać muszę co chwilę uciekać, żeby się podleczyć, a miksturkami na bieżąco sobie to HP wzmacniamy. No i teraz trzeba czekać zaś do 30. No, tak będzie dobrze. Następnym razem już sobie wezmę na wyprawę. Ja teraz tak też testowo, kurczę, tego live'a robię, żeby sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. No, gdyż miałem problemy z podłączeniem mikrofonu, żeby to wszystko tak hulało, jak hulać powinno, dlatego uznajmy ten testowy stream jako taką demo wersję przed totalną rozgrywką. Na pewno zrobię live'a, na którym będę troszkę dłużej grał w Ultimkę, bo no ciężko się w to gra krótko, a tutaj też za dużo czasu nie mam. Ale na spokojnie, wszystko się ogarnie w swoim czasie. Podleczymy się, no nie wiem, chyba, kurczę, nie wiem czym. Jeszcze raz spróbujemy tą krótką włócznią go zaatakować. Nie udało mi się wyleczyć, no cóż. Tą krótką włócznią jeszcze raz zaatakuję Gałgana. Dobrze, wyleczyłem się kompletnie. I teraz kompletnie lecimy oklepać mu Michę. Oczywiście nie uda to się, bo ten Gałgan się leczy, czyli robi to, co ja też powinienem robić na bieżąco. Tu jest ten upiór. No i już, już mnie atakuje. No dawaj, dawaj go. Muszę trafiać przede wszystkim. Muszę szybko trafiać, a on zaraz się uleczy. No właśnie.
Jestem za słaby na niego w tym momencie. Uciekamy, uciekamy, bo upiorek leci za nami. A nie chcemy, żeby nam zrobił krzywdę, bo 27 HP, no jeszcze jest w miarę znośnie. No tak, no muszę sobie pokupować te wszystkie miksturki. Miksturka leczenia. Przede wszystkim leczenia, bo nie jestem magiem, więc inne miksturki raczej się nie przydadzą, chyba że się zrobi ciemno, to miksturę wtedy powinienem użyć widzenia w ciemności. Wyleczyłem się kompletnie. Jeszcze raz spróbujemy z długą włócznią. Oczywiście zakończy się to raczej niepowodzeniem. Ale no co. Spróbować można, prawda? Upiór. Zapraszam. No już. On już na dzień dobry mi bombę wali z magii, co już mnie bardzo osłabia. Jak widać, żadnego ciosu mu nie zadałem. A on już mnie prawie wykończył. Jeszcze mi splunął ogniem z tej mordy parszywej. Kurczę, no by to szlag. I co? Trafi mnie? Trafi. A! Dostałem, ale przeżyłem na szczęście. A! Ale się przestraszyłem. Dobrze. Co my tu mamy w ogóle? Aha, stąd można sobie odpłynąć gdzieś. Ale nie będziemy tego robić naturalnie. Dobrze, ja myślę, że to będzie chyba na tyle w tym momencie. Na tyle, jeśli chodzi o walkę oczywiście. Przeskoczę sobie do miasta teraz. Przechowam swoje zwierzę. Dobrze by było też go nakarmić, bo ja nie wiem, zaraz zobaczę, jak tam jego status wygląda obecnie. Hej, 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 dlaczego nie mogę zejść? No właśnie. Sprawdźmy, jak to wygląda. Ma pełny zapas many. Zwierzę jest bardzo szczęśliwe. Odporność na magię, taktyka. No, to już jest fajny ten ostart. Fajnie można sobie nim pomykać. 22 HP. Jeszcze poczekamy do tych 30 i będziemy się leczyć. Dlaczego mi status... Aha, bo ostatnio status, no dobra, zapomniałem. No nic, ja myślę, że będę się leczyć i będę powoli uciekał ze streama. Następny na pewno będzie o wiele dłuższy już z miksturami, z wszystkim. Pobiegniemy sobie też na las, gdzie są gryfy i już nie pamiętam nawet co jeszcze, ale być może tam były też cyklopy. No tam jest czym się bawić, także sporo mikstur będzie potrzebnych i mam nadzieję, że będzie fajnie. Bardzo dziękuję za obecność, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!